Dzień dobry moi drodzy, witajcie na kanale BabyExpert. Bardzo blisko mamy już lato i wszyscy planujemy już urlopy. Możecie zaplanować, jaki wózek zabrać na urlop właśnie ze mną. Chciałam Wam dzisiaj pokazać 5 propozycji, tak, aż 5 propozycji małych, lekkich wózków spacerowych. Zasadę wyboru tutaj tych modelek, które stoją, czy modeli, jest jedna u mnie. Ma to być wózek lekki, czyli każdy z nich waży nie więcej niż 6 kg i ma mieć siedzisko do 22 kg, tak żebyśmy mogli nawet podrzucić, przewieźć takie większe dziecko. Taka dodatkowa informacja, nie traktujmy tych wózków, które dzisiaj Wam przedstawię, jako wózki typowo wakacyjne. Myślę, że mogą to być spacerówki, które możecie używać również cały rok. Zacznę od pierwszego modelu, który stoi po mojej lewej. Jest to model marki ANEX, model ANEX Air-Z. Zaczęłam od niego, ponieważ jest to szczególny model, jako jedyny z tych, które pokażę, może być przekształcony również w taką, powiedzmy, mini gondolę, gdzie siedzisko, budkę przerzucimy na drugą stronę i mama podczas spaceru będzie mogła obserwować to dziecko. Także możecie zajrzeć na stronę Anexa, zobaczyć, tam jest filmik, w jaki sposób to przebudowywujemy. Kilka ważnych informacji o tym modelu wspominałam już. Siedzisko oczywiście do 22 kg, barierka elastyczna, uchylana do wsadzania dziecka. Jest tutaj też podnóżek. Jak już jesteśmy z przodu, to zwrócę uwagę na te koła. Koła tutaj możemy również zablokować do jazdy na wprost, więc będzie to też opcja na jakąś gorszą drogę. Jeszcze jedna sprawa. Duża budka, może mieć daszek uchylany i rozkładanie, oczywiście taśmowa regulacja do pozycji całkowicie leżącej. Tutaj jeszcze dodatkowy zagłówek, pasy pięciopunktowe. Propozycja dla Was jest to wózek spacerowy Baby Jogger City Mini Tour 2. Bardzo fajna, bardzo trwała spacerówka. Tutaj naprawdę możecie również bardzo duże dzieci wozić ze względu na wysokie oparcie, no i bardzo długi podnóżek. Z tych wszystkich wózków, które pokazuję, właśnie Baby Jogger City Mini Tour ma najdłuższy podnóżek, wygodne położenie nóżek. Tutaj jest też blokada kół do jazdy na wprost. Jest nieduży koszyk, hamulec po prawej stronie. No i oczywiście jest budka, u góry mamy okienko do podglądu, daszek z podwinięciem. Z tyłu regulacja oparcia jest taśmowa, więc możemy sobie rozłożyć to oparcie i złożyć również. Kolejny wózek, który będę Wam proponować, to jest model Silver Cross Click.
Fajna brytyjska marka, pięknie wygląda ta spacerówka z tą budką, z tymi właśnie takimi świecącymi elementami. Dodatkowo fajnie się prezentuje tapicerka, również z tymi przeszyciami. Dosyć duże siedzisko, podnóżek już krótszy, ale również fajny do złożenia, do rozłożenia jak najbardziej. Regulacja oparcia z tyłu to jest też regulacja taśmowa, czyli możemy rozkładać do pozycji dowolnej. Jeszcze ważna informacja, u góry znajduje się takie okienko do wentylacji. Jeszcze zwrócę uwagę na kolejną rzecz, czyli oczywiście wysuwaną barierkę, co dodaje nam oczywiście komfortu do wsadzania czy wyciągania dziecka. Barierka w tym modelu jest uchylana, więc spokojnie dziecko może tutaj wsiąść. Idziemy do kolejnej propozycji. Będzie to wózek Joolz Air Plus. Bardzo fajny wózeczek, leciutki, ale dodatkowo przepięknie wykonany z dużą starannością. Mamy tutaj pięknie perforowaną rączkę z ekoskóry. Jeszcze fajne siedzisko z taką dodatkową wkładką, którą można całą wyciągnąć, wyprać. Oczywiście pięciopunktowe pasy. Nie ma tutaj podnóżka, nie ma pałąka. Są te elementy już dodatkowo do dokupienia. Tutaj też nie mamy blokady kół przednich. Jest tylko zdejmowanie szybkie oczywiście kół. Zerknijmy, bo tutaj jest koszyk dużo głębszy niż w poprzednich modelach, więc też kilka rzeczy faktycznie się tam pomieści. A jesteśmy tutaj z tyłu i to jest najnowszy model, dlatego chciałam Wam pokazać, w jaki sposób on się powiększa. Czyli najpierw jest jeden poziom i poprzednie modele właśnie nie rozkładały się na leżąco, to już się rozkłada. Czyli mam tu jeden poziom i tutaj jeszcze schowana jest dodatkowa taśma, którą rozepnę sobie. W ten sposób mogę rozłożyć siedzisko do pozycji leżącej. Tutaj pojawia się taka siateczka wentylowana. A ja jeszcze idę do budki. Tutaj jest dodatkowy suwaczek z lewej, z prawej. Już Wam go do góry rozsunę. I dodatkowo pojawia się jeszcze, zobaczcie, jakie powiększenie, jaka wentylacja. Z tych, które pokazuję, on faktycznie ma największą budkę. No i jeszcze oczywiście plusem jest ta wentylacja. I przejdę teraz do kolejnego modelu. Szybciutko idziemy do Cybexa. Cybex, model Orfeo, najnowszy model, zastąpił on Libelle, ale zastąpił godnie, ponieważ tutaj już mamy jako wózek taki podróżny funkcję rozkładania do pozycji leżącej. Nie było to w poprzednim modelu, to jest naprawdę bardzo przydatna Funkcja. Hamulec jest nieduży, ale samo siedzisko w sobie jest dosyć duże, jest do 22 kg. Niewielki podnóżek z regulacją i tutaj już jest duży plus, ponieważ mamy tutaj też te nowoczesne klamry, które pojawiły się i w Cybexie Priamie, i w Baliosie, czyli po zapięciu dziecka w pasy dociągam, tak jak w foteliku tutaj pas i idealnie reguluję. Dodatkowo wkładka ma jeszcze takie perforacje i ona bardzo fajnie spisuje się latem, dziecko się nie poci, a jeżeli już ta jest, no wiadomo, pot, to jest on odciągany od ciała dziecka. Budka nie jest duża. Pierwszy z modeli ANEX Air-Z. W ten sposób system składania działa. Tutaj mamy wygodne przenoszenie, możemy zainstalować pasek i może to również być przenoszony ten wózek na ramieniu. Kolejny model BabyJogger City Tour 2, system składania w rączce, dodatkowe złożenie. Tutaj ma się założyć blokada. Ten model nie ma funkcji, że tak powiem, stojącej po złożeniu. Będziemy musieli go położyć na leżąco. Kolejny Silver Cross Click, czyli powinien składać się też na klik. Przetestujmy tą możliwość. Proszę bardzo. Złożył się nam ten model na klik, blokady się zaciągnęły i mamy pozycję stojącą. Kolejny Joolz Air 2. Tutaj też jest sprawny, szybki system składania. Jeszcze fajna dodatkowa rzecz, taśma do przenoszenia tego wózka na ramieniu. Zobaczcie, jaki wąziutki, jak pięknie stoi. Ostatni model, który pokazuję, to Cybex Orfeo. Ma szybki, sprawny system składania. Sprawdźmy, jaka jest jego szerokość po złożeniu. Tutaj jest jeszcze specjalnie rzepa, żebyśmy mogli to oparcie sobie spiąć. Proszę bardzo, stoi też po złożeniu. Więc tak naprawdę, jeżeli porównamy sobie wielkości tych wózków, no to ANEX troszeczkę z tych większych, a myślę, że te cztery modele są bardzo podobne. Jeszcze taka jedna ważna informacja. Do wózka Joolz jest dodawana specjalna torba, w której możecie przewozić, przechowywać ten wózeczek. No i jeszcze jest do wózka Baby Jogger też specjalnie dedykowana torba i to macie w cenie folie, moskitiery albo w tych modelach, gdzie nie pojawił się pałąk, te akcesoria są do dokupienia. I gdybyście mieli jakieś pytania o te wózeczki, śmiało możecie pytać, co u nich słychać, jakieś dodatkowe cechy, jeżeli chcecie znać. Zachęcam oczywiście do oglądania kanału BabyExpert. Zostańcie ze mną również na Instagramie i Facebooku.